Witajcie w miejscu, gdzie goszczą wspaniałe krajobrazy, a natura nigdy nie współgra. I to jest piękne. Dziś zabiorę Was w XXI wiek fotografii krajobrazowej. Okej, wiem, jak to brzmi, ale zobaczycie w filmie. Non-stop nam wmawiają stereotypy utarcia XX wieku bez filtrów. Nie zrobimy zdjęć krajobrazowych i bez statywu również musi być Twoją częścią fotografii krajobrazowej. Dzięki nowoczesnej technologii XXI wieku, jakie mamy w tej chwili aparaty, ja Was <laughs> uwolnię od tych stereotypów i udowodnię Wam, że można robić kreatywniejsze zdjęcia bez tych dwóch rzeczy. Dzisiejszy odcinek wspiera HC Adventure. Zastanawialiście się nad tym może, ile czasu zajmuje rozstawienie statywu, dobranie filtra do danej ekspozycji. Ja już nie mówię o ustawieniu filtra połówkowego, na przykład w krajobrazie, bo jeżeli na samym starcie, już podczas fotografowania my popsujemy nasze naświetlanie filtrem połówkowym, to w postprodukcji czasami jest bardzo ciężko uzyskać dobry efekt. Okej. Fotografia krajobrazowa to nie wyścig kombajnów. Ale tego naleciało. Słuchajcie, ale czasami bywa inaczej. Czasami bywa, że jest ważny czas, bo światło ucieka, jesteśmy spóźnieni, mamy nerwy, frustracja i co wtedy? Ustawiania, szukanie, a już będzie, jakoś będzie. Wiem sam do doświadczenia, bo już troszeczkę je mam, że tak czasami i też bywa, czasami nawet częściej niż czasami. Do dzisiejszego filmu wybrałem bezlusterkowca Nikona Z7, dlatego że mówimy o XXI wieku, więc lustrzankę zostawiam w domu. Moje dzisiejsze ustawienia w tym aparacie to głównie stabilizacja matrycy i focus stacking. To są dwa główne punkty w ustawieniach w moim aparacie. Posłuży obiektyw mi 18-35 szerokokątny, też od Nikona. Co jeszcze? Moje ustawienia pozostałe, czyli takie jak zazwyczaj mamy w fotografii krajobrazowej, RAW, Balans bieli mam w kelwinach na światło dzienne, a ISO, naświetlanie, przysłona będziemy dobierać w danej scenerii. Co to focus stacking? Focus stacking to grupa zdjęć wykonanych w tym samym kadrze, tylko z różnym ustawieniem autofokusa. W bezlusterkowcach mamy opcję dobrania sobie, ile chcemy zdjęć. Na przykład w moim aparacie jest dobranie, ile chcę zdjęć wykonać i zazwyczaj wybieram między 4 a 5. Jeżeli chcecie, możecie ustawiać sobie inaczej. Mnie wystarcza mniej więcej już od 3 zdjęć. To już wystarczająco jest dla mnie. 3-4 zdjęcia mam ustawione do robienia w moim aparacie. Przysłonę tutaj będziemy dobierać ja najmniejszą i to też Wam polecam, to jest f11. Idąc dalej 16, nawet 22, 24, jak trzeba, w zależności, ponieważ nie ma sensu robienia tego na f8, f4, ponieważ byśmy musieli wykonać setki zdjęć prawie, żebyśmy mieli wszystko ostre, więc focus stacking jest to wykonanie jednego kadru z różnymi ustawieniami autofokusa i później połączeniu w Photoshopie, gdzie mamy ostrość od pierwszego planu po sam koniec zdjęcia. Ale spokojnie, jeżeli nie masz bezlusterkowca, masz lustrzankę albo twój bezlusterkowiec nie ma opcji Shift Focus, nie ma problemu. Na koniec filmu pokażę Wam, jak możecie ten sam efekt osiągnąć na Waszych aparatach. Dzisiejszym sponsorem tego filmu jest HC Adventure. Dostałem od nich nóż firmy Morakniv, wykonany ze stali nierdzewnej. Bardzo ostry, naprawdę bardzo ostry. Świetnie wykonane, naprawdę rękojeść tutaj jest świetna i można się cieszyć przy naszych wycieczkach outdoorowych. Nigdy nie wiesz, kiedy będziesz go potrzebować. Mam tu przykładowy swój pierwszy kadr. Ostatnio mieliśmy mało deszczu, praktycznie przez prawie 2 miesiące nie ma deszczu, więc wczoraj trochę popadało, więc ten strumyk jest znacznie mały, woda to aż tutaj zatacza. Ale nic, mamy świetne warunki, nie mamy Słońca, jest pochmurno, więc zazwyczaj byśmy użyli statywu, ponieważ byśmy się obawiali, że nasze zdjęcie będzie za ciemne. Więc w takich wypadkach, a ja tutaj fotografując będę chciał złapać ruch wody, nie używając statywu. Więc włączam swój aparat, tak jak powiedziałem, ustawienia swoje mam, teraz tryb manualny i najpierw to bym chciał złapać sobie jak najlepszy czas dla mojej wody. Pozwolicie, że założę kaptur, żeby muchy mnie nie zjadły. I najpierw robię zdjęcia próbne, sobie przymierzam i oceniam, czy ruch wody jest wystarczający, czy może trzeba... Teraz mam 1/10 sekundy, może trzeba troszeczkę szybciej, 1/15. Na razie nic innego poza ruchem wody nie robię. Ocenianiu ruchu wody. 1/15 jest wystarczająco. Teraz, patrząc na moje zdjęcie, na podglądzie, mogę stwierdzić, że moje naświetlanie nawet jest też dobrze zrobione. Jest f14, 1/15 sekundy, ISO mam 200. I w tym wypadku teraz po prostu będę szukał swojego kadru. Jak najlepiej, żeby sobie tutaj poszukać przy wodzie, gdzie będzie światło. Zasada jest dosyć prosta, jeżeli mamy shifting focus. Ustawiamy sobie w dolnym punkcie na pierwszym planie autofokus, abyśmy mieli ustawiony. Czasami, jeżeli nawet nam nie łapie, jeżeli sobie manualnie bierzemy, możemy sobie ustawić albo po prostu przestawić aparat niżej i podnieść go wyżej. Już ten autofokus mamy ustawiony. Ja następnie przechodzę do menu, Focus Shifting i start. Serię zdjęć mi zrobił właśnie z tymi ustawieniami. Jesteśmy w Lightroomie, to są moje 4 zdjęcia. Pokażę Wam podglądy, jak to wygląda. Jest to pierwsze zdjęcie, które tutaj mamy ostrość na pierwszym planie, na wodzie. Tutaj już mamy troszeczkę dalej ostrość. Następnie idziemy, tu mamy ostrość i tu mamy ostrość. Jak sami widzicie, jest ruch ręki. Co jeszcze możemy powiedzieć? Jest krzywo, jest nieostro w niektórych miejscach. No jest nieostro, jak jest ostrość na przykład na pierwszym planie, no to nie ma ostrości na pozostałych planach, a to jest, jak sami widzicie, f14, więc Teraz postanowiłem tutaj przejść do modułu Develop, krótka edycja, mój preset od Nikona. Troszeczkę ochłodzę, żeby nie był taki ciepły. Zobaczmy ekspozycję 0. Niech będzie tak. Shadows podciągnijmy. Blacks lekko możemy wyciągnąć. Trochę kontrastu. Saturację dajemy na 8. Clarity minus 14. Dehaze niech będzie tak na 14 na plusie. Wyostrzanie. I powiedzmy, że <laughs> mamy zdjęcie wyedytowane. To jest taka podstawowa edycja. Teraz zróbmy synchronizację, żeby nie było. Synchronizuj wszystko. Check all, synchronize. I teraz już mamy nasze zdjęcia synchronizowane. Wszystkie wyglądają tak samo. Ok. Następnie, jeżeli mamy, zaznaczamy wszystkie swoje zdjęcia, 4, prawy myszy, Edit, Photoshop, tylko nie Photoshop, żeby edytować w Photoshopie, tylko Edit Open as Layers, czyli żeby otworzył nam na warstwach te nasze zdjęcia, czyli w jednym oknie. W porządku, teraz mamy nasze zdjęcia otworzone w Photoshopie, tu są nasze podglądy na warstwach, są otworzone nasze zdjęcia. Każde z nich, proszę bardzo. I teraz tak, zaznaczam sobie pierwsze zdjęcie, Shift wciskam, następnie ostatnie zdjęcie, żeby zaznaczyć moje wszystkie warstwy. I teraz przechodzę do Edit i Auto Align Layers. Aby, tutaj idę na Auto, tutaj nic sobie nie zaznaczam, idę na Auto i teraz po prostu sobie ustawia Photoshop każde zdjęcie, żeby wyglądało w miarę prosto. To jak mniej więcej tu pokazuję, no to tu jest krzywizna, tak moje zdjęcie mniej więcej mogłoby być krzywe. Ok, mamy zaznaczone, mamy ustawione i teraz idziemy ponownie Auto Blend, idziemy jeszcze raz, Edit, Auto Blend Layers. I teraz wybieram Stack Images, czyli żeby zdjęcia połączył i tutaj zaznaczam obydwie opcje do tonów i kolorów, żeby te same były, Content Aware Fill, Transparent również, żeby tak było. I teraz wciskam OK i magia się powinna wydarzyć za chwilę. OK, nasze zdjęcie zostało zrobione. Jak sami widzicie, nasze zaznaczenie, to zdjęcie było wewnątrz, te linie zaznaczone, to są nasze poprzednie zdjęcie. General Fill po prostu wypełnił te luki, które były po bokach. Jeżeli Ctrl D wciśniemy, aby zobaczyć, jeżeli nam to nie pasuje, spokojnie możemy sobie wykropować zdjęcie do front image, wykropować zdjęcie tak, żeby nam pasowało do kadru, żeby sobie ustawić. Wciskam, może sobie troszeczkę podniosę, wciskam Enter. Tu widzę, że w brzegu mam trochę pusto jeszcze, ale to nic. Wciskam crop i mniej więcej, ok, mniej więcej mówię, moje zdjęcie jest gotowe. Jak sprawdzić? Proszę bardzo. Mam pierwszy plan, drugi, trzeci i tak dalej. Ja w pionowych kadrach zazwyczaj bym stosował 4 na 5. Bym poszedł mniej więcej w tym kierunku, gdzie woda wchodzi tutaj ładnie i prowadzi. Mamy górne punkty tutaj mocne i mamy w tle drzewko, gdzie jest cień. Wciskam Enter. Tak bym zakończył edycję tego zdjęcia. Ewentualnie 4 na 3 jeszcze bym się pokusił, wykorzystanie proporcji kadru i następnie wyedytował to zdjęcie w Photoshopie do samego końca. W ten sposób możemy robić świetne, dynamiczne zdjęcia. Zwróćcie na to uwagę, że tak blisko ze statywem by było bardzo ciężko podejść, by trzeba było go odwrócić z aparatem do góry nogami prawdopodobnie, żeby tak blisko przemontować tą kolumnę pionową, żeby tak blisko podejść wody. Dlatego powiedziałem, to jest XXI wiek. Oczywiście fokus tak zwany oddycha za każdym razem, kiedy zmienia się dystans, więc perspektywa też się zmienia, ale to spokojnie, to podczas edycji. Ok, a zapytacie się, co z tymi, co mają lustrzanki albo nie mają opcji shifting focus. Mam lustrzankę i też tak fotografuję. Jest kilka sposobów na to, żeby to sfotografować. Pierwszy sposób to sobie ustawiacie kadr blisko czegoś, na przykład mam tu kwiatki, tak jak była woda, i pierwszy kadr łapię sobie ostrość najpierw na pierwszym moim planie I następnie tu robię zdjęcie i następnie manualnie podczas przesuwania mojego pierścienia od autofokusa na obiektywie robię sobie kilka zdjęć. Przesuwam, robię, przesuwam, robię, przesuwam, robię. Jasne, ręka się rusza i tak jak powiedziałem, autofokus, fokus oddycha w obiektywie, to ta perspektywa się zmienia, więc to spokojnie w Photoshopie zrobimy. Czy to robimy w pionie, czy robimy w poziomie. To była pierwsza opcja. Druga opcja jest taka, że możemy robić z autofokusem. Pierwsze łapiemy fokus, ostrość na pierwszy plan i blokujemy autofokus przyciskiem AF on off. Nie, to jest on. <laughs> AF on. Blokujemy lub trzymamy spust do połowy, że mamy zablokowany nasz autofokus. Mamy pierwszy plan, przytrzymuję, ustawiam sobie kadr jak trzeba i robię zdjęcie. Pierwsze zdjęcie mam ostre. Puszczam autofokus i robię i naciskam ponownie, więc autofokus w aparacie łapie automatycznie następny plan i robię drugie zdjęcie. Tutaj mam swój przykładowy drugi plan, którym wykorzystam na pierwszym planie tą paproć jako ramę na początku, jako pierwszy plan. Zasada jest ta sama. Najpierw chcę sobie przymierzyć. Tutaj mam strumyk, który płynie z tej strony. On, jeżeli przymierzę, jest troszeczkę widoczny. Moje ustawienia: 1/25 sekundy, f14, ISO 400. Teraz tak, będę się przymierzał do swojego kadru. Ja tu Wam pokażę, jak to wygląda, co będę chciał osiągnąć mniej więcej. Będę się przymierzał tak, żeby osiągnąć właśnie mniej więcej taki kadr. Ja będę chciał złapać ostrość najpierw na moim pierwszym planie, menu Shift Focus i teraz podnoszę i start. Jest całkiem nieźle. Ta technika jest praktycznie w każdej sytuacji użyteczna. Poza nocnymi. Oczywiście do tego potrzebujemy statywu. Ale zrobiłem już tą techniką parę zdjęć, bo fotografuję tą techniką już może z 3-4 miesiące i naprawdę Statywu nie używam. Powiem Wam jeszcze na takim jednym przykładzie. Kiedyś byłem nad jednym jeziorem tutaj, gdzie był grad, strasznie padał i deszcz ulewny był, więc ustawienie statywu, aparatu, chciałem złapać tą dramaturgię i zarazem ruch wody na jeziorze, bo wszystko się kotłowało. Grad padał, ulewny deszcz był. Ciężko było cokolwiek złapać na, nie wiem, na 100 zdjęć, tylko wyszło użytecznych kilka, ze względu na to, że po pierwsze chciałem złapać trochę ruchu wody, więc ten czas był znacznie wolniejszy. Po drugie cały czas padało, więc musiałem chować aparat. Byłem tyłem do jeziora, bo akurat wiało mi od jeziora, więc cały czas tutaj było, zacinało, więc tu trzymałem aparat i za każdym razem, kiedy się odwracałem, naciskałem spust migawki, trzymałem jak najniżej wody, żeby tą wodę złapać, ten ruch na jeziorze. I w tle właśnie to, co tam się działo. No to tak jak mówię, kilka zdjęć mi wyszło, bo wiele było poruszonych, wiele było mokrych od obiektywu. Cały czas musiałem, co wróciłem, musiałem wytrzeć, zanim czasami już odwróciłem, to już tutaj gdzieś mi naleciało. Ale technika jest naprawdę świetna na dynamiczne zdjęcia i na to, co chcemy pokazać. I czasami, gdzie statywu nie mamy, możemy ładnie ująć w ramie wyżej znacznie nasz aparat. W tej chwili mamy ekrany odchylane, więc swoboda niesamowita. Czasami idziemy i tak, o, nie ma pierwszego planu, albo jest za dużo pierwszego planu, który, o, patrz, idę i tak, o, tu jest fajny pierwszy plan, zobacz, ja sobie to wykorzystam. Zróbmy zdjęcie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu na moim pierwszym planie będę miał te koniczynki. One są bardzo malutkie. Za chwilę Wam tu pokażę, nagram, jak to wygląda. Mniej więcej kadr by wyglądał tak. Więc musimy z kompozycją trochę poeksperymentować. Koniczynka, pierwszy plan. Tu jest taki pieniek, więc będę chciał go wykorzystać w kadrze. Tu jest koniczynka na moim pierwszym planie. Tu będę chciał to wykorzystać i ta część, żeby była też w drugim brzegu mojego kadru i ładnie to wypełniła po całości. Tak jest, obraz jest 16:9, więc tej góry tutaj jeszcze brakuje i dołu, jak to będzie na zdjęciu, a w tle mamy wspaniałe drzewo. Więc ustawiam sobie ostrość na mój pierwszy plan, na koniczynkę. Kadr sobie ustawiam, mam 1/15 sekundy, f14, ISO 400. Przymierzam. Focus stacking start. Zrobione. Sprawdzam i rama siedzi.
Jak sami widzicie, ta technika naprawdę jest prosta w użyciu. Ok, może wymaga więcej pracy później przy komputerze, ponieważ do czasu musimy jakoś sobie wypracować tą rękę, aby się nie ruszała. Ale to nie martwcie się, to jak to w fotografii i ze wszystkim. Praktyka, praktyka, praktyka. Jeśli podobał Wam się ten film i chcielibyście się dowiedzieć więcej na temat fotografii krajobrazowej, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli jeszcze tego nie robiliście, zostawcie łapkę w górę, jeżeli możecie, to zawsze pomaga. Zostawcie komentarz poniżej, czy Wam się podobało, czy też nie. Do zobaczenia następnym razem.